Moje drogie panie, dzisiaj w takich pięknych warunkach, z pięknym widokiem na San Cristobal, pokażę Wam dwie z wielu rzeczy, które przygotowaliśmy do nowej dostawy. Pierwsza rzecz to jest haftowana torba z pięknymi wzorami z Zinacantanu. O Zinacantanie mówię bardzo dużo w relacjach, bo ja zachwycam się ich haftami, e, więc na pewno nasze stałe klientki kojarzą te wzory. I specjalnie dziś ubrałam takie, e, taką casualową stylizację, <laughs> żeby Wam pokazać i żeby podkreślić e, piękno tych kolorów. Ale to nie wszystko, bo w komplecie do tej torby znalazłam też saszetki, które właśnie też mają te piękne wzory z Zinacantanu. Więc jeśli szukacie jakiegoś wyjątkowego, unikatowego prezentu dla wyjątkowej osoby, a może dla Ciebie, to mam dla Was idealny pomysł. Aha, i koniecznie dajcie nam znać, czy chciałybyście kupować to oddzielnie, czy w zestawie.